Śmiech leczy duszę i ciało. 7 lat temu powstał kabaret Klaps przy UTW w Krobi. Była to chęć odejścia od sztywnych scenariuszy różnych uroczystości okolicznościowych. Nasi studenci to ludzie z pełnym bagażem życiowym, i dobrym, i smutnym, i złym. Stąd pomysł, by uśmiechem, dobrym słowem i humorem dać im uczucie bezpieczeństwa. Bo śmiech leczy duszę i ciało. Ale nie tylko skecze, taniec i humor jest naszym priorytetem. Co roku nasz kabaret przygotowuje również jasełka, które niosą przesłanie nam i publiczności. Bo tacy jesteśmy. Świata nie zmienimy, ale pokazujemy, że można być dobrym, wrażliwym na krzywdę innych i pokazać, że mimo wieku nam chce się chcieć. Poprzez uroczysty nastrój, jak i dobry humor nabieramy chęci do życia. Jacy jesteśmy? Zobaczcie.
Werona, Werona, piękna okolica. Pamiętam, tu na balkonie stała bladolica dziewieczka. Julia ją wołali. Machała do mnie chusteczką, a mnie serce mocno biło. I skradałem się w nocy pod balkon, by zobaczyć się z mą miłą.
Lata lecą, głowa siwa i pamięć nie taka. Pamiętam, miałam młodego chłopaka. Romeo miał na imię, przystojny, wysoki. Stawał pod moim balkonem, a takie miał wyskoki, że się wspinał na wino, wskakiwał na balkon. Oj, cicho, cichuteńko, co tam dalej było? O mama, matuleńko, jak wspominać miło.
Ale co to? Czy ja dobrze widzę? Ten pan mi kogoś przypomina. Tylko sylwetka do ziemi się zgina. Czy to ty, Romeo?
Czy to ty, Julio?
Tak.
Rodzice nas rozdzielili. Samotnym jak palec. Ni żony, ni dzieci. Jak ten czas leci.
Mnie do klasztoru wysłali kochani rodzice. Też nie mam żadnej rodziny.
Co tam, Julio? Szkoda płakać. Ja starzec, ty staruszka. Ile nam sił starczy, nie wyjdziemy z łóżka.
O tak, o tak, o tak, o tak. Oj, być znowu młodym.
Wrócić do Werony.
Tylko dzisiaj balkonik.
A kiedyś balkony.
Lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. W samym środku zdyszanego dnia oglądasz się, tak jak ja, jak ja. Oglądasz się tam, gdzie miłość zostawiłaś swą. Ty jedna mnie umiesz pojąć, bo lubisz, lubisz wracać tam, gdzie byłaś już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do Znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć twoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej choćby nikły cień pierwszych serca drżeń. Kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.